Siemano, ja jestem czapsoon, a w dzisiejszym odcinku na moim kanale, pierwszym w zasadzie odcinku na moim kanale, zagramy sobie oto właśnie tą grę Exit 9 Horror. Gra polega na tym, że musimy za każdym razem, kiedy przechodzimy przez korytarz, szukać anomalii. Gdy ją znajdziemy, to musimy się wrócić. No i będzie strasznie. Na samym wstępie chciałbym powiedzieć, że ja zbytnio za horrorami nie przepadam. No ale dobra, zaczynamy. A więc tak, idzie sobie tutaj ziutek, taki... Co jest? Mamy tutaj jakieś obrazy, okej. Tu idzie sobie pan, taki miły. Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj mamy nasze krateczki. Drzwi. Na początku wszystko wygląda normalnie. Mamy tutaj talent is look. A Jelly Fruit takiego na przykład talentu nie ma. Nieważne. Lecimy dalej. O, i mamy takie oczko. You are Benny Głaczek. Ja już się boję. Jezus Maria. Ham primera hanta halalimbo. Dobra, uwaga, lecimy drugi korytarz. Mamy jedynkę, czyli jest dobrze. A takich pięter wyjść będzie 9. Czemu on jest taki wielki? On nie był taki wielki, halo, halo. On nie był taki wielki. Nie, dobra, ja uciekam. Do widzenia. Jest! Dwójka! Widzicie? Główka pracuje. Co jest? Dlaczego mnie tak jakby to cofnęło? Dobra, nie wiem, co się tu... Plakaty wyglądają normalnie. Pytanie! Czy te drzwi nie były tutaj? Dobra, nie, drzwi były tutaj, drzwi były tutaj. Ja dzisiaj mam masterminda. Ja dzisiaj mam masterminda. Będzie trójka? Czy ja naprawdę jestem aż tak dobry na tą grę? Ja jestem wybitny dzisiaj. Ja dzisiaj jestem... Aaaa! Przepraszam, już idę, nie idź za mną. Ja dzisiaj jestem wybitny. Dobra.
Mam pytanie, czy te plakaty tu były? Dobra! Nie, no te drzwi są inaczej ustawione. On wygląda normalnie. Ja się boję, widzowie, to jest za dużo na moje nerwy. Jeśli chcecie oczywiście więcej horrorów, to napiszcie mi nazwę w komentarzu, jakiego chcecie horrora. To może to nagramy. No dobra, ja bym się wrócił mimo wszystko. Ja bym się wrócił. Ja bym się wrócił.
Matko jedyna, matko jedyna, nie, no idziesz do domu.
Co, Małgosiu?
Okej, czyli jednak idziemy przed siebie. Nie, bo jak tam zero zobaczyłem, to... No co?
No, siwy dym.
Ja się wrócić powinienem? Co ja powinienem zrobić w ogóle? Czemu tu jest nagle zero? Jezu! Lecimy od po... To nie jest normalne. Witam, dzień dobry, jedyneczka. Banał, ja to robię, wygrywam to. Dobra, jest tepnęło nas, bo zawsze nas tak tepa. Okej, on jest wielkości normalnej. Tak chyba powinny być te kratki oraz drzwi. Plakaty są normalne. Nie wiem, dlaczego widzę swoje te zęby i oczy od środka, ale... Czyste przynajmniej. Czyściutkie! Co to jest? Dobra, nie wiem, czy powinienem to pokazywać. Lecimy dalej. Co tam było? Co tam było? Powie mi ktoś, co tam było? Co tam była za anomalia? Co tam było? Co tam się stało? Dla mnie to jest żart. Dobra, lecimy od początku. Spokojnie, mamy czas. Kratki są, typek idzie. Tu autko, tutaj coś tam, żebyś mył zęby. Jezus, ja się boję tego swojego tego. Dobra, on jest gitem. Wszystko jest git, oczko jest. Panie i panowie, mamy to. Jedyneczka? Jedyneczka, nic się nie zmieniło. Nie złapiecie mnie. Już, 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 ja nie z tych. Zaraz nas tepnie pewnie. Nie tepło nas, dziwne, okej. Dobra, no to co, kratka.
Plakaty. Lampy, wszystko jest. Drzwi są. Kratki nie są otwarte, drzwi nie są otwarte. On wygląda normalnie. Dobra, jest git, jest git. Dla mnie jest git, jest git. Lecimy dalej. Jest dwójka! Takie oceny mam z matmy właśnie. Okej. Idzie. Ta linia chyba tak była. Plakaty są. Kratki są. On w rękach nic nie trzyma. Co, idziemy. Trójeczka! Ej, dobra, nie. Bez anomalii żadnych. On, ta gra mnie kieruje? Co się dzieje w ogóle? Nie no, wszystko jest normalnie. Kratka jest. Drzwi, kratka, drzwi. Znaczy kratka, drzwi, kratka. Typ wygląda normalnie. Plakaty te same. Jezus Maria, jak to dziwnie wygląda. Sufit ten sam. Oczko jest. Idziemy. Panie i panowie, nie będziemy się zatrzymywać. Będzie czwórka? Halo, gro? Czy ty chcesz, abym to wygrał? Czy ty chcesz, abym się nie przestraszył? Czy ty chcesz, żebym był szczęśliwy? Nie no, panie i panowie, to jest coś popsute. Kratka, drzwi, kratka. On se idzie. Czy ja dochodzę właśnie do piątki? Dobra, kończymy to, kończymy to szczerze. Ale ja jestem pewny, że zaraz coś się wydarzy. Oj, takie oceny z matematyki. Dream. A! A! Jezus Maria! Dobra, wiedziałem. W końcu się coś wydarzyło. Jest szóstka! Przechodzę to, przechodzę to, przechodzę to. Tepnęło mnie, coś się wydarzy. Plakaty są. Kratki są. Drzwi są. On jest. Oczko, dobra, wszystko, wszystko jest git. No czy coś tu nie siedzi? No wszystko jest, wszystko jest.
7! Ej, dobra, robimy to. Dobra, zobaczcie, jest dziewiątka i jest szóstka. Jest tam żółte takie. Żółte, widzicie to żółte tu? To jest szóstka, musimy się wrócić. O, nie zdajcie, nie damy się. Panie i panowie, ja to robię. Ja to wygrywam. Jeszcze i ten level, i następny, i mamy to. Czy ta dziewiątka nie była po tej stronie? Czy ta... Ja pierdolę. Przepraszam. Dobra, ostatni level. Tu się zesram ze strachu. Nie. Drzwi! Schody! Czy ja tu nie powinienem zawrócić? Chyba nie. Lecimy. Jest! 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 Mówcie mi król horrorów Fortnite! Król horrorów Fortnite! Puh.